Zimowe poranki w Bostonie są surowe. Wiatr wiejący z nad zatoki Massachusetts przecinał doliny między drapaczami chmur i grzechotał oknami mieszkania Mary Williams. Mary pracowała od samego rana. Jako architekt cieszyła się doskonałą reputacją, a do jutra rano musiała skończyć nowy projekt. Zadzwonił telefon i Mary podniosła wzrok z nad swoich rysunków. To była jej matka. Dzień dobry, mamo. Mary, czy możesz wkrótce przyjechać na ostatnie przygotowania do ślubu Ashleya? W głosie Judith słychać było nutkę niepokoju. Mamy też ostateczną przymiarkę twojej sukienki. Mary westchnęła głęboko. Wiem. Planuję przyjść po południu. Chciałabym, żebyś przyszła przed 11, jeśli to możliwe. Ashley chce, żeby wszyscy byli razem na brunchu. Ale mamo, mam termin projektu. Znowu rozmowa o pracy? Głos matki natychmiast stał się zimny. To jedyny w swoim rodzaju ślub twojej siostry. Zawsze stawiasz pracę na pierwszym miejscu. To nieprawda, sprzeciwiła się Mary. Ale usłyszała westchnienie matki. W każdym razie, proszę, przyjedź jak najszybciej. Tata i Ashley czekają. Rozmowa dobiegła końca, a Mary po cichu odłożyła telefon. Patrząc przez okno, przypomniała sobie, jak od nastoletnich lat pracowała na pół etatu w restauracjach fast food, aby pomóc rodzinie w wydatkach i zarobić pieniądze na studia architektoniczne. Tymczasem jej siostra Ashley otrzymała pełne wsparcie finansowe od rodziców. Uczęszczała na prestiżowy uniwersytet, a teraz pracowała jako menedżer w luksusowym butiku. Na telefon Mary przyszła nowa wiadomość. Była to wiadomość od Ashley. Mary, nie spóźnij się dzisiaj. Matka Jasona też przyjeżdża, więc lunch z całą rodziną jest naprawdę ważny. Widząc nazwisko Jasona Harrisona, Mary momentalnie się wzdrygnęła. Narzeczony Ashley był mężczyzną, którego Mary poznała na studiach. Był to fakt, o którym nikt nie wiedział i coś, czego nigdy nie mogła powiedzieć Ashley. Gdy Mary udała się do łazienki, pomyślała o swoich skomplikowanych relacjach z rodziną. Jej rodzice, a zwłaszcza ojciec Robert, zawsze faworyzowali jej siostrę. Nawet gdy Mary odnosiła sukcesy w karierze architekta, temat szybko się kończył, a rozmowa przenosiła się na najnowsze osiągnięcia lub plany Ashley. Biorąc prysznic, Mary myślała o niespokojnej atmosferze, którą ostatnio odczuwała. Odkąd Ashley ogłosiła zaręczyny, czuła, że stosunek rodziców do niej stał się jeszcze chłodniejszy. Liczba telefonów spadła, a jej opinie były coraz częściej lekceważone na rodzinnych spotkaniach. Po przygotowaniu się, Mary poszła odebrać suknię ślubną. W samochodzie myślała o swoim sukcesie i zerwanych relacjach z rodziną. Pomimo bycia jednym z najbardziej cenionych architektów w Bostonie, w oczach rodziny zawsze wydawała się być postrzegana jako zimna i pracoholiczka. Kiedy dotarła do sklepu z sukienkami, Ashley i jej matka już czekały. Mary nie zauważyła.
Jak wyraz twarzy Ashley lekko zesztywniał. Wreszcie jesteś, głos Ashley brzmiał wesoło, ale jej oczy się nie uśmiechały. Siostra Jasona wkrótce tu będzie. Myślę, że się dogadacie. Mary uśmiechnęła się niezręcznie. Tak, nie mogę się doczekać. W przymierzalni Mary przymierzyła sukienkę. Patrząc na siebie w lustrze, pomyślała, że coś jest nie tak. Nie tylko postawa jej rodziny, ale coś niepokojącego w całym weselu. Szczególnie niepokoiły ją subtelne spojrzenia Ashley, gdy tylko pojawiało się imię Jasona. Mary, poznałaś wcześniej Jasona? Zapytał nagle Ashley. Serce Mary zatrzymało się na chwilę. Nie, dlaczego? Tak się zastanawiam. Kiedy usłyszał twoje imię, jego reakcja była nieco dziwna. To musi być twoja wyobraźnia, Mary zachowała spokój. Jak byśmy się poznali? Ashley nic nie odpowiedziała i odwróciła wzrok, jakby zadowolona z odpowiedzi Mary. Jednak niepokój Mary tylko wzrósł. Czy Jason ją pamiętał? A jeśli tak, to czy powiedział coś Ashley, kiedy Mary zdjęła sukienkę? Postanowiła zbadać źródło napięcia w rodzinie przed ślubem. Coś się działo. I wyraźnie czuła, że to coś dotyczyło jej. W dniu ślubu luksusowe samochody ustawiły się w kolejce przed kościołem Święta Patryka w Bostonie, a elegancko ubrani ludzie przybywali jeden po drugim. Mary dotarła na miejsce nieco spóźniona. Wysłała przepraszające wiadomości do rodziców, którzy dzwonili do niej kilka razy tego ranka, ale nie było żadnej odpowiedzi. Przy wejściu do kościoła Mary wzięła głęboki oddech. Ubrana w szma suknię opanowała się. Podobnie jak prezentacja projektu architektonicznego, to również był rodzaj przedstawienia. Panu Mary Williams. Podszedł do niej młody pracownik. Miejsca dla pani rodziny są tutaj. Mary była zaskoczona, widząc wskazane miejsca. Znajdowały się one daleko od pierwszego rzędu, gdzie siedzieli rodzice i krewni, a zamiast tego były ustawione wzdłuż boku kościoła. Przepraszam, jestem siostrą panny młodej. Czy nie powinnam być w sekcji rodzinnej? Obsługa wyglądała na zdezorientowaną. Przykro mi. Tabela miejsc określa to. Mary skinęła cicho głową i udała się na wyznaczone miejsce. Rozglądając się po kościele, zobaczyła swojego ojca i matkę rozmawiających z krewnymi w pierwszym rzędzie. Chociaż musiała być w zasięgu ich wzroku, jej rodzice nie starali się na nią spojrzeć. W ciągu 30 minut przed rozpoczęciem ceremonii Mary próbowała podejść do rodziców, ale ktoś zawsze interweniował, przerywając rozmowy. W końcu udało jej się porozmawiać z matką. Mamo, wygląda na to, że moje miejsce zostało zmienione. Nie jest z rodziną, powiedziała Mary. Judith spojrzała na córkę i powiedziała chłodno, Ashley zdecydowała o miejscu. To jej wyjątkowy dzień, więc powinniśmy uszanować jej życzenia. Ale dlaczego tylko ja? Zapytała Mary. Głos jej matki był niski i powściągliwy. Dziś jest dzień Ashley. Nie stwarzaj problemów. Mary cofnęła się na słowa matki. Problemów? Sugerowała, że Mary sprawiała jakieś kłopoty.
Chciałabym się przywitać z Ashley. Gdzie ona jest? Zapytała Mary. Jest teraz bardzo zajęta, odpowiedziała jej matka, nie patrząc jej w oczy. Jest tak wiele do przygotowania przed rozpoczęciem ceremonii. Robert, jej ojciec, podszedł. Jego wyraz twarzy stwardniał subtelnie, gdy zobaczył Mary. Robert, Mary chce się przywitać z Ashleyem, powiedziała Judith do męża. Teraz to niemożliwe, głos Roberta był zimniejszy niż zwykle. Ashley jest zajęty przygotowaniami. Poza tym, przerwał. Poza tym co? Zapytała Mary. Nic, odpowiedział jej ojciec. Wracaj na swoje miejsce. Ceremonia zaraz się rozpocznie. Mary opuściła rodziców i wyszła na zewnątrz kościoła. Coś było nie tak. Wyjęła telefon komórkowy i wysłała wiadomość do Ashley. Jesteś w garderobie? Chciałabym się przywitać. Odpowiedź nadeszła natychmiast. Jestem teraz zajęta. Po ceremonii. Mary westchnęła. Przed kościołem spotkała Mike'a, najlepszego przyjaciela Jasona. Mary pamiętała imię i twarz Mike'a z czasów studiów z Jasonem. Cześć, Mike, zawołała Mary. Jestem Mary, siostra Ashley. Mike wyglądał na zaskoczonego i wpatrywał się w Mary. O tak, cześć, jego reakcja była wyraźnie nie. Minęło trochę czasu, powiedziała Mary. Czy przyjaźnisz się z Jasonem od czasów college'u? Kolor odpłynął z twarzy Mike'a. College. Czy ty też przyjaźniłeś się z Jasonem na studiach? Nie, nie znam go, powiedziała szybko Mary. Chodziło mi tylko o to, że często o tobie mówi. Rozumiem, Mike wydawał się czuć ulgę. Tak, jesteśmy przyjaciółmi od dłuższego czasu. Rozmowa toczyła się nienaturalnie, a Mike wielokrotnie sprawdzał zegarek. Przepraszam. Muszę znaleźć Jasona, powiedział, pospiesznie odchodząc. Mary była zdezorientowana reakcją Mike'a. Wydawał się coś ukrywać. Gdy szła z powrotem w kierunku kościoła, usłyszała głosy Jasona i Mike'a zza małego tarasu. Rozmawiałeś z nią? Głos Jasona był napięty. Tak. Tylko krótko, odpowiedział Mike. Ale nie sądzę, żeby cokolwiek wiedziała. Przynajmniej się tak nie zachowywała. Dobrze, westchnął Jason. Ashley myśli, że coś wie. Dlatego jest taka zdenerwowana. Naprawdę nic jej nie powiedziałeś? Zapytał Mike. O studiach. Oczywiście, że nie, głos Jasona lekko się podniósł. Gdybym to zrobił, wszystko byłoby zrujnowane. Ale pewnego dnia może się dowiedzieć. Zajmiemy się tym, kiedy to się stanie, powiedział Jason. Po prostu nie sprawiaj dziś kłopotów. Zwłaszcza trzymaj się z dala od Mary. Mary złapała oddech. Wyraźnie mówili o niej. Jason ukrywał coś przed kolegium. Po cichu wyszła i wróciła do kościoła. Próbowała poskładać fragmentaryczne informacje w głowie, ale nie mogła zobaczyć pełnego obrazu.
Jason ukrywał przed Ashley, że zna Mary. A to denerwowało Ashley. Ale dlaczego tuż przed rozpoczęciem ceremonii Mary zajęła swoje miejsce? Miała mętlik w głowie, ale jej wyraz twarzy pozostał spokojny. Organy kościelne rozbrzmiały, a wszyscy uczestnicy wstali. Czekając na wejście panny młodej, Mary rozejrzała się po sali. Spięte miny jej rodziców, zaniepokojone oczy Jasona i zaciekawione spojrzenia skierowane w jej stronę od kilku osób zmieszanych wśród gości. Nie rozumiejąc, co się dzieje, Mary patrzyła, jak Ashley wchodzi na ramieniu ojca. Twarz jej siostry była uśmiechnięta, ale jej oczy były zimne i ani razu nie spojrzała w kierunku Mary. Po ceremonii nowożeńcy wyszli centralną nawą kościoła. Twarz Ashley promieniała szczęściem, ale Mary nie zauważyła, jak jej wyraz twarzy na chwilę stwardniał, gdy mijali miejsce Mary. W luksusowej hotelowej sali balowej, w której odbywało się przyjęcie, zebrało się już wielu gości. Po wejściu Mary sprawdziła swoje miejsce przy recepcji. Williams, Mary. Personel recepcji sprawdził tabelę miejsc i pokazał lekko zdezorientowany wyraz twarzy. Pani Mary, pani miejsce jest tam, przy stoliku 23. Mary spojrzała we wskazanym kierunku. Był to mały stolik w rogu sali, najbardziej oddalony od głównego stołu. Podchodząc do stolika, Mary zdała sobie sprawę, że siedzą przy nim cztery osoby. Ludzie, którzy przyszli sami, ani z rodziny, ani z grupy przyjaciół nowożeńców. To musi być pomyłka, mruknęła do siebie Mary. Jednak na karcie na stole wyraźnie widniało jej imię. Mary powoli zajęła swoje miejsce. Inni ludzie przy stole skierowali na nią zaciekawione spojrzenia. Jesteś siostrą Ashley, prawda? Zapytała starsza kobieta. Dlaczego tu siedzisz? Mary uśmiechnęła się. Tak, jestem. Wygląda na to, że jest jakieś zamieszanie z rozmieszczeniem miejsc siedzących. Kobieta powiedziała znacząco. Słyszałam trochę o tobie. To musi być trudne. Mary zmarszczyła brwi. O mnie? Co słyszałaś? Wolałabym nie powtarzać plotek, powiedziała kobieta i zmieniła temat. Niepokój Mary tylko wzrósł. Wyglądało na to, że wśród gości krążyły plotki na jej temat. Po kolacji rozpoczęły się tosty. Ojciec Robert wstał i pobłogosławił córkę i jej męża wzruszającymi słowami. Ashley, jesteś naszym światłem. Jesteśmy dumni, że zawsze stawiałaś rodzinę na pierwszym miejscu, będąc kochającą i troskliwą córką. Mary lekko zesztywniała na słowa ojca. Sformułowanie stawiać rodzinę na pierwszym miejscu wydawało się zawierać domniemaną krytykę. Jakby chciał powiedzieć, w przeciwieństwie do niej. Gdy zbliżał się czas krojenia tortu, Mary chciała pogratulować siostrze. Podeszła do głównego stołu. Ashley rozmawiała intymnie z Jasonem, ale kiedy zobaczyła zbliżającą się Mary, jej wyraz twarzy spochmurniał. Ashley, gratulacje, powiedziała Mary ze szczerym uśmiechem. Ale Ashley nawet nie spojrzała jej w oczy i milczała. Odwróciła się do męża i coś szepnęła.
Jason spojrzał z niepokojem na Mary. Ashley, nie słyszałaś mnie? Mary zawołała ponownie. Życzę ci szczęścia. Ashley odwróciła zimne spojrzenie w stronę Mary. Dziękuję, jej głos był lodowaty. Czy mogłabyś wrócić na swoje miejsce? Zaraz będziemy robić zdjęcia. Mary nie mogła ukryć zranionego wyrazu twarzy. Oczywiście, powiedziała cicho i wyszła. Czując walące serce, Mary skierowała się do baru. Kręciło jej się w głowie. Zamówiła piwo imbirowe i wypiła je po cichu w kącie lokalu, próbując zrozumieć sytuację. Czy ty jesteś Mary? Odwracając się w stronę nieznanego głosu, stała tam młoda kobieta. Jestem Kerel, kuzynka Jasona. Miło mi cię poznać, powiedziała Mary. Czy to prawda, że próbowałaś uwieść narzeczonego swojej siostry? Kerel zapytała bez ogródek. Mary prawie upuściła drinka. Słucham. Wszyscy o tym mówią, pochyliła się Kerel. Że byłaś w związku z Jasonem w college'u, a teraz próbujesz go odzyskać. To kompletne kłamstwo, głos Mary zadrżał. Kto mógłby coś takiego powiedzieć? Ashley, Kerel wzruszyła ramionami. Powiedziała całej rodzinie. To dlatego wszyscy cię unikają. Mary poczuła, że jej świat się wali. Jej siostra rozpowiadała o niej takie kłamstwa. Więc to dlatego jej rodzina unikała jej i była zimna. Przepraszam, powiedziała Mary drżącym głosem i skierowała się do damskiego pokoju. W łazience Mary wzięła głęboki oddech przed lustrem. Jej twarz była blada. Dotykając policzka, zdała sobie sprawę, że płyną jej łzy. Drzwi otworzyły się i weszła kobieta w eleganckiej sukni. Momentalnie wzdrygnęła się na widok Mary. Och, ty musisz być Mary, powiedziała kobieta. Jestem Eleanor, siostra Jasona. Mary otarła łzy. Miło cię poznać. Wszystko w porządku? Zapytała Eleanor. W jej głosie brakowało jednak szczerej troski. Tak, skłamała Mary. Jestem tylko trochę zmęczona. Rozumiem, powiedziała Eleanor, zaczynając poprawiać makijaż. Słyszałam o tobie. Porzuciłaś rodzinę i zajęłaś się wyłącznie karierą. Mary spojrzała na nią ze zdziwieniem. Co? Ashley nam powiedziała, powiedziała chłodno Eleanor. Kiedy była mała, opuściłaś dom i nigdy nie wróciłaś, prawda? Nigdy nie opiekowałaś się siostrą. Mary zadrżała ze złości i smutku. To całkowita nieprawda. Wyjechałam z domu na studia, ale wracałam w każdy weekend. I... Dobrze, Eleanor machnęła ręką. To nie moja sprawa. Po prostu nie krzycz dziś, Ashley. Po wyjściu Eleanor, Mary weszła do kabiny i zamknęła drzwi. Tam cicho się rozpłakała.
Ashley rozpowiadała kompletne kłamstwa. Daleka od porzucenia rodziny, Mary utrzymywała dom podczas nauki w college'u i sięgnęła do własnych oszczędności, aby wesprzeć rodzinę, gdy jej rodzice stracili pracę. Ashley mogła uczęszczać na prestiżowy uniwersytet częściowo dlatego, że Mary pokryła część czesnego. Wyjmując telefon komórkowy, Mary otworzyła stare zdjęcie. Było to zdjęcie ze studiów, przedstawiające ją i Jasona w tej samej klasie. Rzeczywiście się znali, ale nie było między nimi romantycznego związku. Prawdą było, że Jason okazywał jej zainteresowanie, ale Mary unikała romansów ze względu na obowiązki rodzinne. Wszystko się łączyło. Ashley dowiedziała się o dawnym związku Mary i Jasona i z zazdrości rozpowszechniała kłamstwa. A mówiąc rodzinie, że Mary porzuciła rodzinę, zszargała jej reputację. Wychodząc z toalety, wyraz twarzy Mary był pełen determinacji. Skierowała się do szatni i wzięła płaszcz. Już wychodzisz? Zapytał zaskoczony szatniarz. Tak, odpowiedziała cicho Mary. Właśnie przypomniałam sobie o czymś, co muszę zrobić. Przed opuszczeniem lokalu Mary obejrzała się za siebie po raz ostatni. Przy głównym stole Ashley i Jason kroili tort, uśmiechając się do zdjęć. Jej rodzice przyglądali się z dumą. Nikt nie zauważył nieobecności Mary. Mary opuściła hotel i wyszła na ulicę Bostonu, gdzie zaczął padać śnieg. Wezwała taksówkę i podała adres swojego mieszkania. Gdy taksówka odjechała, Mary poczuła ból w klatce piersiowej i pomyślała. Jej rodzina nie znała prawdy. Woleli wierzyć w kłamstwa. Po przybyciu do mieszkania Mary usiadła sama i uporządkowała prawdę. Jej poświęcenie i wkład zostały zignorowane i zniekształcone przez rodzinę. A teraz była całkowicie odizolowana. Mieszkanie Mary było otulone ciszą. Nalała sobie kieliszek wina i zapadła się głęboko w sofie. Wciąż miała na sobie sukienkę. Za oknem rozpościerała się nocna sceneria Bostonu, z cicho padającym śniegiem. Z telefonem komórkowym na stoliku do kawy zatraciła się w myślach. Wszystkie dowody potwierdzające prawdę były na miejscu. Zapisy przelewów pieniężnych dla jej rodziny, dowody płatności za czesne Ashley na uniwersytecie. Zapisy pomocy w spłacie kredytu hipotecznego jej rodziców. Przez ostatnie 15 lat nadal wspierała finansowo swoją rodzinę. Ale te fakty zostały zamalowane przez kłamstwa Ashley. Komórka Mary zaczęła dzwonić. Na ekranie wyświetliło się imię Ashley. Zignorowała połączenie i spokojnie piła wino. Następnie zadzwonili jej rodzice. I, co zaskakujące, również od Jasona. Teraz zauważyli, mruknęła do siebie Mary. Telefon nie przestawał dzwonić, a wiadomości wciąż przychodziły. Mary w końcu podniosła komórkę i sprawdziła wiadomości. Przeczytała wiadomość od Mike A.
Chcę przeprosić za to, co stało się na przyjęciu zaręczynowym. Byłem pijany i za dużo mówiłem o czasach studiów Jasona. Wyjawiłem, że byłaś jego pierwszą miłością. Teraz w lokalu panuje chaos. Mary złapała oddech. Mike wyjawił prawdę. Ale to nie mogło być wszystko. Telefon zadzwonił ponownie. Tym razem z nieznanego numeru. Halo, odpowiedziała Mary. Mary. Odezwał się nieznany kobiecy głos. Tu Eleanor. Siostra Jasona. Spotkaliśmy się w toalecie. Czego chcesz? Głos Mary był zimny. Chcę cię przeprosić. Głos Eleanor brzmiał szczerze przepraszająco. Nie znałam prawdy o twoim wkładzie w rodzinę. Kiedy moja matka upadła w lokalu, przyjaciel Jasona, Mike, który był pijany, zaczął mówić o różnych rzeczach. Że wspierałeś finansowo swoją rodzinę, zwłaszcza pokrywając koszty edukacji Ashley, a Ashley kłamała. Co? Mary była zaskoczona. Mike mówił też o czasach studiów. Że Jason szalał za tobą. Ale odrzuciłaś go, bo miałaś obowiązki rodzinne, kontynuowała Eleanor. Moja matka upadła z szoku, a my chcieliśmy poznać prawdę. Jason przyznał, że ukrywał swoją przeszłość przed Ashley, a Ashley też musiała przyznać się do swoich kłamstw. Mary zaniemówiła. Eleanor kontynuowała. Miejsce jest teraz w chaosie. Obie rodziny są w konflikcie, ojciec Jasona jest wściekły. Ashley zalała się łzami, a twoi rodzice nie są w stanie zaakceptować prawdy. Co mogę zrobić? Mary zapytała cicho. Proszę. Wróć, błagała Eleanor. Nasza rodzina chce poznać prawdę. Chcemy przeprosić za nieporozumienie. Mary rozłączyła się. Wyłączyła komórkę i stanęła przy oknie. Emocje w niej buzowały. Złość, smutek i dziwne poczucie wyzwolenia. Gdy prawda wyszła na jaw, zaśmiała się cicho. Tej nocy Mary postanowiła zatrzymać się w hotelu. Następnego ranka otworzyła laptopa i napisała długi list do rodziny. Był to prawdziwy zapis od czasów studiów do chwili obecnej. Dołączyła zapisy przelewów pieniężnych na koszty edukacji Ashley, płatności za koszty leczenia rodziców, a co najważniejsze, dowody na to, że wielokrotnie odkładała własne marzenia na rzecz rodziny. W pokoju hotelowym Mary uporządkowała wszystkie prawdy. Na studiach Jason rzeczywiście się jej przyznał. Jednak w tamtym czasie Mary pracowała, aby uzupełnić niestabilne dochody rodziców podczas nauki w szkole, a romans był ostatnią rzeczą, o której myślała. Delikatnie odmówiła Jasonowi i od tego czasu trzymali się na dystans. Kiedy Ashley poznała Jasona, ten nie mówił o swojej przeszłości z Mary.
A kiedy Ashley w jakiś sposób dowiedziała się o tym fakcie, zaczęła szerzyć kłamstwa z zazdrości. Po wysłaniu listu Mary włączyła telefon komórkowy. Natychmiast zaczął dzwonić. Tym razem dzwonił jej ojciec. Mary, głos jej ojca drżał. Przeczytaliśmy twój list. Mary zapytała spokojnie. Niewiarygodne, powiedział jej ojciec. Czy to wszystko prawda? Że tyle dla nas zrobiłaś? To wszystko prawda, odpowiedziała Mary. Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy dla rodziny. Ale ty zawsze stawiałaś Ashley na pierwszym miejscu i nigdy nie dostrzegałaś moich wysiłków. Rozumiem, głos jej ojca był przepełniony żalem. Byliśmy ślepi. I za bardzo uwierzyliśmy w słowa Ashley. Jak się miewa Ashley? Zapytała Mary. Jest zdezorientowana. Odpowiedział jej ojciec. Jej związek z Jasonem również przechodzi kryzys. Jego rodzina jest wściekła, znając prawdę, i mówi, że wycofuje swoje błogosławieństwo dla małżeństwa. Mary westchnęła. Nie chcę zemsty na Ashley. Chciałam tylko, żeby prawda wyszła na jaw. Proszę, Mary, błagał jej ojciec. Nie wrócisz do domu. Musimy porozmawiać, wszyscy. Po długiej ciszy Mary odpowiedziała, nie mogę teraz. Potrzebuję czasu. Po rozłączeniu się Mary głęboko się zastanowiła. Nie chciała zranić swojej rodziny. Ale mówiąc prawdę, poczuła się wyzwolona. Przez lata poświęcała się dla swojej rodziny, a w zamian otrzymywała niezrozumienie i chłód. Mary wyszła na balkon i odetchnęła głęboko porannym powietrzem Bostonu. Przyszłość była niepewna. Nie wiedziała, czy uda jej się naprawić relacje z rodziną. Ale jedno było pewne. Nie chciała dłużej żyć w kłamstwie. Prawda czasem boli, ale to początek uzdrowienia. Jesień w Bostonie była piękna. Drzewa wzdłuż rzeki Charles zmieniły kolor na czerwony i żółty. A opadłe liście pokrywały ścieżki spacerowe w parku. Mary siedziała na ławce nad rzeką, trzymając kawę. Mary. Odwróciła się i zobaczyła swoją matkę, Judith. Wyglądała starzej niż wcześniej. Kolor zmęczenia pogłębił się pod jej oczami. Czy mogę usiąść? Zapytała Judith. Mary skinęła głową i wskazała miejsce obok siebie na ławce. Przez chwilę patrzyły na rzekę bez słowa. Ashley miała dziś przyjechać, powiedziała cicho Judith. Ale w ostatniej chwili się zawahała. Rozumiem, odpowiedziała Mary. W ciągu ostatnich 6 miesięcy stopniowo wznawiała kontakt z rodziną, ale nie spotkała jeszcze Ashley bezpośrednio. Uczęszcza na terapię, kontynuowała Judith. Zaczyna rozumieć, że jej działania wynikały z zazdrości i niepokoju. Powiedziała, że od dzieciństwa chciała być tak mądra jak ty. Mary była zaskoczona. Ja.
Ale ona zawsze była u rodziców. To mógł być problem, westchnęła Judith. Za bardzo ją rozpieszczaliśmy. Nie miała twojej siły ani niezależności. Więc rozwinęła złożone uczucia wobec ciebie. Kropka. Jason? Zapytała Mary. Nadal są razem, odpowiedziała Judith. Ale ich związek jest trudny. Rodzina Jasona nie zaakceptowała w pełni Ashley, a on sam jest rozczarowany jej zachowaniem. Korzystają z porad dla par. Mary rozmyślała, pijąc kawę. Nie chciała zemsty. Chciała tylko, aby prawda wyszła na jaw. Tato? Zapytała Mary. Odbija mu, powiedziała cicho Judith. Byliśmy ślepi. Wzięliśmy twoje poświęcenie za pewnik. Ponieważ zawsze brałaś na siebie odpowiedzialność, nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak wiele na tym skorzystaliśmy. Mary chwyciła matkę za rękę. Złość nie zniknęła całkowicie, ale czuła, że otworzyły się drzwi do zrozumienia. Ashley zaczęła mówić swoim przyjaciołom prawdę, powiedziała Judith. Na początku była zawstydzona. Ale teraz przyznaje się do błędów i mówi o wszystkim, co dla nas zrobiłaś. Chmury odpłynęły i ogarnęło ich jesienne słońce. Całkowite przebaczenie zajmie trochę czasu, powiedziała szczerze Mary. Ale spróbuję. Nie możemy prosić o więcej, uśmiechnęła się Judith. Tej nocy Mary wróciła do swojego mieszkania i stanęła przy oknie, wpatrując się w światła miasta. Zadzwoniła jej komórka i przyszła wiadomość. Była od Ashley. Mary, przepraszam. Nie miałem odwagi się spotkać. Ale pewnego dnia chcę mieć odwagę przeprosić. Byłaś wspaniałą siostrą. Nie zasłużyłam na to. Mary długo wpatrywała się w wiadomość. Potem odpowiedziała, Ashley, skontaktuj się ze mną, kiedy będziesz gotowa. Będę tutaj. Mary odłożyła telefon i odetchnęła głęboko. Więzi rodzinne są złożone. Więzy krwi to dopiero początek relacji, a ona zrozumiała, że prawdziwa rodzina zbudowana jest na szczerości i wzajemnym szacunku. Droga do całkowitego pojednania może być jeszcze długa, ale na fundamencie prawdy. Krok po kroku zaczynali budować nowy związek. Nie było idealnie, ale przynajmniej szczerze. Gwiazdy zaczęły świecić na nocnym niebie Bostonu. Mary uśmiechnęła się, myśląc o przyszłości.